Cześć moi drodzy, witam Was w programie Bądź Smart, czyli Twój telefon bez tajemnic. Dowiemy się, jak bezpiecznie korzystać z internetu, jak minimalnym kosztem komunikować się ze swoimi znajomymi, ściągać najnowsze aplikacje, przeglądać prasę oraz newsy w naszym telefonie. Ponadto, może stoimy i nudzimy się w kolejce. Warto wówczas zajrzeć do jakichś ciekawych gier, bądź tak po prostu przeczytać to, co jest modne dzisiejszego sezonu. Na pewno nie jedna z nas chce złamać teraz komuś serce, więc warto jest spojrzeć na portale społecznościowe bądź randkowe, a wówczas przekonamy się, że nie warto tracić czas, tylko za pomocą naszego smartfona warto skontaktować się z jakimś przystojniakiem. Ale zacznijmy od początku i w dzisiejszym odcinku dowiemy się, dlaczego smartphone jest takim must have tego sezonu. Studentki, moje drogie, nie jedna z nas ma już dosyć noszenia książek, notatek i masy encyklopedii w naszych torbach. Dlatego też warto zainwestować w takie kompletne przenośne biuro. Co nim takim jest? To właśnie smartphone. On wyposażony w najnowsze aplikacje pomoże dla nas tak po prostu pracować na narzędziach, jakim jest Excel, w PowerPoincie przeglądać slajdy oraz w P D F-ie czytać nasze notatki. Moje drogie bizneswoman, nie traćmy czasu. Po prostu wyciągajmy nasze smartfony, korzystajmy z aplikacji, które możemy tam pobrać. Jedną z nich jest Slide Screen Pro oraz notowania giełdowe. Niesamowicie proste w odnalezieniu w naszym smartfonie i uruchomieniu. Panie w korporacji wiedzą o tym, że czas to pieniądz, nie traćmy go. Nasze smartfony muszą być wyposażone w kalendarze oraz mobilną pocztę, aby jak najszybciej móc umówić się z klientem i zawsze dotrzeć na czas. Ponadto miłośniczki najnowszych gadżetów. Nie bójcie się, że będziecie lepsze od swoich znajomych. Tak po prostu szpanujcie najnowszym smartfonem, najnowszymi aplikacjami, a koledzy zzielenieją z zazdrości. Nie przepłacajmy w sklepach, moje drogie. Tak po prostu. Nasze smartfony powinny być wyposażone w najnowszą aplikację ceneo, by stojąc w naszym ulubionym sklepie i sięgając po ukochany kosmetyk, móc zorientować się jak najszybciej, że właśnie w sklepie obok jest on po prostu tańszy, bądź czekając na przesyłkę w domu, dzięki ceneo będziemy mogły zerknąć do wszystkich internetowych sklepów i porównać ceny, by wyjść na tym jak najbardziej korzystnie. Nie jedna z nas wie, co to są obowiązki domowe. Poświęcamy na to niesamowicie wiele czasu. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że nasz smartfon nie wyniesie za nas śmieci, nie ugotuje obiadu, ani nie będzie zabawiało rozkopryszonego dziecka. Ale dzięki naszemu smartfonowi możemy tak po prostu właśnie sięgnąć po najnowsze przepisy i zaskoczyć naszego ukochanego jakimś fajnym afrodyzjakiem na kolację.
Czy tak po prostu przejrzyjmy najświeższą prasę, kiedy właśnie nasz malec zasnął. Panie, które są już znudzone luksusem oraz faktem, że jeżdżą najlepszymi samochodami, może czas na zmiany. Jeżeli chcecie ciągle być na topie, powinniście zainwestować w swojego smartfona, a to on powie Wam, jakie imprezy są w tej chwili najmodniejsze, gdzie powinniście być, aby nie wypaść z obiegu. Moje drogie, to jeszcze nie wszystko. Najważniejsze jest to, że nie jedna z nas ma ochotę na najnowszy gadżet. Po prostu nie wahajmy się, lećmy do najlepszego operatora, wybierzmy swój ulubiony model i od dziś błyśnijmy w towarzystwie smartfonem z najnowszymi aplikacjami. Na dzisiaj niestety jest to już koniec, ale nie rozstajemy się na długo. Lecimy właśnie teraz do naszych komputerów i już widzimy się na fanpage'u na Facebooku. Czekam na Wasze przychylne komentarze oraz nurtujące Was pytania. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie.